To jest martwa cisza. To jest martwa cisza. To jest martwa cisza. To jest mar martwa cisza. To jest martwa cisza. To jest martwa cisza. To jest martwa cisza. Mar martwa cisza. To jest martwa cisza. Będę się wpierdalał w piekle. Będę się wpierdalał w piekle. To to jest inferno. Będę wpierdalał się w piekle. Będę się wpierdalał w piekle. Jestem kurwa tu nienormalnie, kurwa psychicznie, kurwa chory. Będę się wpierdalał. Nikt się kurwa nie uciekniesz. Z piekła nie spierdolisz. Krychu tego to pilnuje. Krychu to pilnuje tego, żebyś nie spierdolił z piekła. Bo kurwa się wpierdolę. Jak kurwa świnie. To jest zły kurwa horror. Nie polecamy dla małych dzieci, kurwa, bo im mózg zryje. <laughs> Nie słuchajcie, drogie dzieci, nie słuchajcie tego rapu, bo wam kurwa ryj rozkurwi. <laughs> Ja pierdolę. Słuchajcie, drogie małe dzieci, nie bójcie się już kurwa spać. To jest kurwa wasza dobranocka. Małe kurwa dzieci. Słuchajcie mnie, drogie dzieci. Już kurwa dobranocka siedzicie. Posłuchajcie, moje dzieci, zajebistej dobranocki, to jest zajebista dobranocka dla tutejszych dzieci, dla niegrzecznych dzieci. To jest kurwa dobranocka, to jest zła martwa cisza, to jest zła martwa cisza, to jest martwa cisza. Więc drogie dzieci do spania, drogie dzieci do spania, bo przyjdzie Lucyfer, spierdoli wasze nerki, spierdoli wasze genitalia. Jestem tutaj po was, nie spierdolicie mi. Spotkamy się w piekle z Lucyferem i będziemy was wpierdalać. To jest kurwa Krychu.
Ten utwór dedykuję dla niegrzecznych dzieci, które nie słuchają rodziców. Pamiętajcie, że przyjdzie, przyjdę po was, jak nie będziecie grzeczni. Jak nie będziecie niegrzeczni, przyjdę po was. <laughs> I wasze nerki wpierdolę. To jest martwa cisza. Kurwy synu.